Witam z tej strony Rafhart. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak troszeczkę przerobić model, czyli wkraczamy w ten obszar, który wychodzi poza instrukcję, a wchodzi bardziej w taką robotę dodatkową, którą możemy wykonać, żeby nasz model wyglądał lepiej. Na pierwszy ogień w tej właśnie robocie dodatkowej pójdą te oto piękne, cudowne światła, które zostały odlane jako jedna część. Jak widzicie, one są tutaj w środku są puste, znaczy w sensie to są niedolewki takie z formy zrobione, są niedolewki. Nie tylko na światłach, ale też na ramce. Co my będziemy robić? Więc patrząc na przykład na to zdjęcie, znaczy ten rysunek, to były klosze. Klosze były w środku puste, pomalowane farbą albo też chromowane. Chodziło o to, żeby żarówka, która jest w środku, odbijała jak najwięcej tego światła i żeby to był taki w miarę równy strumień. I co my możemy tutaj zrobić? Jak widzicie, mam różnych dziwnych rzeczy. Tutaj troszeczkę na biurku pojawiły się jakieś opakowanie po tabletkach. Możemy albo szukać właśnie opakowania, które jest okrągłe, ale ja nie znalazłem, albo słabo szukałem i będzie pasować tutaj nam w klimacie, znaczy w klimacie, w rozmiarze tego tutaj cuda. Albo możemy też właśnie z takiego próbować sami wytłoczyć takie opakowanie. Czy jest to trudne? Znaczy, no, prób troszeczkę będzie pewnie wymagało, ale po kolei. Zaczniemy najpierw od tego, że wycinamy światła tak jak ja tutaj wyciąłem, czyli wycinamy razem z ramką. Nie wycinamy samych, tylko wycinamy z ramką, dlatego żeby nam się lepiej to obrabiało. Następną rzeczą jest, mierzymy. Przy pomocy suwmiarki mierzymy, mi tu wyszło, że to jest 3,5 mm mniej więcej. I co robimy? Zestaw takich śrubokrętów zegarmistrzowskich do nabycia w sklepach różnorakich w cenie od 5 do 10 zł, 15. Tutaj widzę, że to mam zaznaczone te 3,5 mm. On jest jak gdyby mniejszy. Zaczniemy od niego. Jeszcze mniejszego moglibyśmy poszukać.
Ja mam tutaj taki specjalny straight dla marynarzy i mam tutaj już przygotowane takie zaostrzone śrubokręty. Czemu one są zaostrzone? One są zaostrzone dlatego, żeby po prostu ładnie zbierały tworzywo. I najtrudniejszą rzeczą chyba na samym początku jest, jeżeli on jest już troszeczkę nam jest, stępił się, to wtedy po prostu tutaj przy pomocy zwykłego pilnika takiego do paznokci, czyli takiego do tworzywa, ciach, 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 ciach robimy i on jest naostrzony w tym momencie mniej więcej dosyć dobrze. Sprawdzamy jeszcze, czy jest ten. Jeżeli będzie za mało, też możemy go naostrzyć w ten sposób, że mamy papier ścierny i przesuwamy jedną stronę, drugą stronę, albo w ten sposób. W każdym bądź razie śrubokręt musi być ostry. Musi być ostry i to jest tak na moje jedno z lepszych narzędzi, bo możemy oczywiście próbować wiercić, ale to też jest... Z tym wierceniem to też nie zawsze wychodzi, więc najlepiej mieć po prostu coś takiego w ręku i spróbujemy zrobić otwór. Troszeczkę powiększę tutaj kadr. Gdzie mam tutaj? Tu jest A4, więc tutaj muszę to robić, żebyście to widzieli. Co nam to da? No generalnie zrobimy już sobie tutaj otwór. Producent ułatwił nam rzecz, bo mamy dziurkę po środku, więc jest spoko. Ok. Idzie całkiem fajnie. Wióry się sypią. Czemu mniejszy, najpierw mniejszy, później będzie większy? Z tego względu, że tutaj ma to takie zwężenie, czyli tutaj jest większa średnica, tu jest mniejsza średnica. Gdybyśmy robili od razu większym, to byłaby możliwość, że po prostu uszkodzimy sobie element. Ja już tutaj zacząłem i już widzę, że mi wyszło krzywo. I to też jest plus tego, że robimy i to też jest plus, że robimy mniejszym, bo możemy tutaj poprawić. O kurczę, zeszło mi, żebym tutaj tego nie rozwalił. Tak jak mówiłem już wielokrotnie, to jest to, że ja nie jestem w stanie kręcić tego, bo normalnie to bym pracował z tym w ten sposób mniej więcej. O, tak bym to robił. Tak bym to robił. Ale no, może jak będę u góry, będzie mi to po prostu lepiej. Chodzi o to, żeby tutaj wykonać po prostu otwór w środku.
Już jest lepiej. Już się kieruje w dobrą stronę. W dobrą stronę. No to wymaga to troszeczkę czasu i pracy. To nie jest tak, że zrobicie to od razu i będzie ok. Tutaj taka wódka jest dookoła, czyli to jest jak gdyby ta lampa, którą musimy wyciąć. No ma 3,5 mm. Dobra, i teraz co zrobimy tak? Już wiecie, co musicie zrobić tutaj z tą lampą, tak? To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz. Czemu ja mam tutaj taki zestaw pędzelków? Bierzemy taki zestawik i mierzymy, czy mamy jakieś tutaj, tu jest mniej więcej, o, tak dosyć twardo wchodzi, 3, 3,5 mm. One są gładkie. One są gładkie, chociaż trzeba troszeczkę, czasami trzeba troszeczkę podszlifować. Więc szukamy papieru ściernego, który byłby tutaj odpowiedni i to jeszcze tutaj tak na gładko robimy. I to będzie nasze takie kopytko. Wycinamy sobie kawałek tego tworzywa, z którego jest zrobione opakowanie po tabletce. I teraz tak. To też wymaga prób. To nie jest tak, że wyjdzie Wam za pierwszym, drugim, trzecim, czwartym razem. Nie. Mamy ogień. Mamy to kopytko. I teraz tak. Też trzeba zwrócić uwagę, jaki kształt. Czy on ma bardziej być wypukły, czy mniej wypukły. I teraz tak. Zbyt blisko nie możemy, bo co się stanie, jak będzie zbyt blisko? Nam się to zjara po prostu, się zapali. Więc musimy to... Dobra, muszę czy zamknąć okno. Też przeszkadza. Musimy to podgrzać. Jeszcze nie. Też jest trudne. To jest tak, jak powiedziałem Wam, że za pierwszym razem Wam się to nie uda. O! Poszło. Poszło i się... Chodzi mniej więcej o to, żeby tutaj nam się zdeformowało się już. Dobra, kurde. Próbujemy podgrzać z drugiej strony.
To dobrze, abyście to też poślinili albo użyli wody po prostu. Po prostu musicie próbować, tak? Podgrzewamy. Podgrzewamy. I pchamy. No tutaj nie wyszło. Po prostu musicie to kilka razy zrobić. Ja jeszcze tutaj spróbuję może z raz. I co ważniejsze, jak wybieramy, to już nie takie, nie wybieramy takich, gdzie są wyciśnięte, tylko po prostu odcinamy tabletkę, tabletka wyskakuje i tyle. Dobra. I jeszcze raz spróbujemy tutaj. Spróbujemy jeszcze raz podgrzać. Ok, patrzcie. Mniej więcej wyszło. I teraz co z tym? To w sposób delikatny nożykiem, oczywiście nie takim rozwalonym. Musimy obciąć dookoła. I teraz możemy już tutaj zgasić, bo to jest przykładowe. Musimy to obciąć dookoła. Ja tutaj użyję obcinaczek do... Nie jest to łatwe. <laughs> Zaprawdę powiadam Wam, że nie jest to łatwe. I słuchajcie, i mniej więcej, jeżeli to już tutaj przy pomocy żyletki albo ostrego nożyka obetniecie, tu macie światło, które trzeba wydrążyć i mniej więcej to będzie wyglądać w ten sposób. Zrobię sobie powiększenie. Oczywiście, no co, wycinamy dookoła, wrzucamy, obcinamy dookoła, tutaj drążymy otwór, chromem malujemy wnętrze, jedno przyklejamy do drugiego i mamy światło takie, jak powinno być, czyli takie, jak było w modelu. Oczywiście to jest taka metoda chałupnicza. Są firmy, które odlewają już takie elementy przezroczyste. Tutaj mamy też wydrążone i po prostu przyklejamy jedno do drugiego, malujemy tylko w środku na chrom albo na srebrno i tyle, nie? Ale tak to wygląda, więc mam nadzieję, że pomogłem, mam nadzieję, że zainspirowałem Was do tego, <laughs> że przy okazji następnego samochodu pancernego, który miał tego typu światła, zechcecie pomyśleć, kurczę, może jednak faktycznie można by było tutaj to zrobić. Jeszcze taki mały tips też, słuchajcie, to pazłotko też wygląda całkiem fajnie i jeżeli na przykład byście trafili na takie, które się fajnie wygina, też możecie spróbować, no tu akurat to może nie pójść, ale to też widziałem, że to też takie coś można zrobić.
Po prostu jak gdyby wytłoczyć z tego sreberka, ale to tak jak mówię, to musi być takie odpowiednie aluminium po prostu musi być. To też by fajnie wyglądało, gdyby to było po prostu wytłoczone tutaj i ten. I wtedy możecie to włożyć. Nie musicie malować, tylko po prostu to założyć, nie? Dobra, słuchajcie, dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku.